Czemu oni wychodzą?
Dobra, panowie, nie martwmy się nimi.
Dobra, oni tam mają gorsze morale.
Dobra. Dzięki za freewina.
A idziemy na tego? Na tego.
No, ja bym poszedł na Invade'a w sumie.
Ja też.
A co Lux bierzesz na pierwszy level?
Ja też bym poszedł.
Q. Jak idziemy na Invade'a, to biorę Q, a jak tak, to E.
Ja na Nautilusie, jeżeli idziemy na Invade'a, to wezmę sobie Shielda. A jeżeli nie, no to wezmę sobie E do puszowania linii.
No ja też sobie wezmę Shielda. Na Invade'a.
Ty, dawaj.
Dobra, to ja biorę RK na pierwszy.
Wchodzimy tam i będziemy niezniszczalni, bo będziemy mieli shieldy.
Nie wiem, trzy shieldy.
To ja biorę RK na pierwszy.
<laughs> Ja tak samo.
Ty, ej, jeszcze Malphite shielda ma.
Robimy go.
Lee Sin weźmie shielda.
Yasuo też ma shielda.
Ej, wszyscy mają shielda.
A ja wezmę ścianę na W.
Ale pogchamp, wygrywamy, jesteśmy niezniszczalni.
<laughs> A Darkboy w ogóle to wie, że my się wysnajpiliśmy.
No.
<laughs>
A ten Darboy to nie Polak?
To co, idziemy na Invade'a czy nie?
Tak. Nie, to jest gościu z Iraku.
Nie, to on jest z Iraku.
Ma 24 lata.
Dobra, dawajcie górą, panowie. Na Nautilusie weźmiesz Q
Aż tak?
Karolinka.
normalnie?
I flashujemy tutaj, nie?
Ja miałem
Nie, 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 nie dawaj tu nic.
Oni wiedzą.
Lećmy tędy normalnie.
Oni wiedzą.
Wiedzą, kurwa, nic nie wiedzą.
Nie, no dobra.
Wypierdalamy stąd już, bo to troll.
Ej, skąd wiedzieli? Mieli gdzieś warda, czy jak?
Dobra, bierzemy
Napisali
Nie.
to. Bierzemy to, chodźcie. Dobra, się cofaj już.
Ward.
Ja się cofam i zwarduję ci Reda.
Ej, nie, coś czuję, że to tak zintujemy z tym redem.
To można listnie na pierwszy level.
Co oni tu przyjdą? No, Q pewnie wziął.
Kubuś, pójdziesz zwardować Reda?
Ja nie mam warda.
W wziąłem, ja nie biorę na początku.
Nie, uważajcie tam. Ty, tu jest...
Ej, oni tu idą. Oni są tutaj.
Nie, to... Nie, nie, kurwa.
Chodź tu.
Nie, dobra, to jest set.
Naokoło poszli.
To jest set, wyluzuj. To jest twoje. Nikt tego nie ma prawa ci wziąć.
Na bocie jeszcze ich nie ma.
Dobra, biorę pierwszy, drugie, ej.
Na bocie ich nie ma.
Bo oni pomagają Zakowi.
Na Redzie nikogo nie masz.
O nie, ej, ja to zabieram chłopowi z Iraku, czajcie?
O.
Już nie żyje.
Ho, chłopie, do czego ty jesteś zdatny?
Trafiona.
Do lepienia budy dla psa.
No nie żyje.
Ty, Zakeusz.
Jednak żyje.
Ej, zejdziecie z bota? Nie. Zejdziecie. To Yasuo, zejdziesz?
Dajemy na to nami?
Tak.
Ja nie mam... Dobra, on się cofnie.
Dobra, zostawił to.
Widź.
<laughs> Zostawił. Brawo, ej, ten do was idzie. Zak do was idzie.
Tak napierdala w klikach, ale to nie jest ważne.
Dobrze. <laughs> Czemu ty zabijasz tego Zaka?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
SS mi.
Ale teleport może polecieć, teleport może polecieć, oni mają dwa teleporty.
A Tomek już tam...
SS mi, nie ma.
Tomek to taki spocony.
<laughs> Ej, morzu jest!
On zaraz przy
<laughs>
<laughs>
Przecież tego zabijesz.
Jak te kompilacje!
Nie mogę. Supporta nie
Q, dawaj Q.
I teraz Tomek taki
mogę zabić.
Nie no, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
mad.
Kurwa, jeszcze wzięła kilofon.
No ja już widzę, jak on się tam krzyczy.
Tomeczek mad już jest. Nie no, Klarcio tak intuje, tak intuje Klarcio. Nie mogę.
Tomek już pewnie, o, mam Lisina na topie. <laughs> Proszę cię, małpa. Ty on nie wie? A nie, bo ty masz mało.
Zak mid, Zak mid, Zak mid.
Kurde, nie!
Zak u mnie.
Ja pierdolę.
Dobra, nie przechodzę tego topa. Już nigdy nie przejdę topa.
No co ja ci mam zrobić Malphitem?
I to Tomek teraz mówi tak. Ale to są noby.
<laughs> On jest do wywalenia, on jest do wywalenia, chodź.
Dawaj, kieruję to.
Co mam ci zrobić, Malphite? Nie no, dobra.
Zostaw to kurwo.
Lecimy. Dobra, już poważnie, no.
Darkboy co wleciał na mida. 5 sekund po ganku.
<laughs>
Idę, idę, jestem. Tylko nie mam warda.
Mogłam się shealować.
Schodzę do was.
Tepuję Tomek.
Teleport.
Tomek chyba. No ile ty masz tych killi?
Możesz mu przerwać werki, Malphite. Ja, za późno.
Aha.
Nie no, to jest...
Nowego.
Uciekaj.
Nie no, uciekaj, masz za dużego shutdowna.
Nie, kurna, z many nie miałem, przepraszam.
Nie, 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 nie. Jezu, ile to bije.
Zostawcie mi tą farmę, proszę.
No i porobieni.
Tomeczek już jest taki mad od tego teleporta.
<laughs> Sponsor.
Lisandra.
Skoweruj.
Nie no i podchodź tam, bo...
Siedź.
Nie podchodź, nie podchodź, ty z nami.
Ja jestem tutaj.
<laughs>
Dawajcie, Inseka robię.
O, dobra.
Kurde. Dobra, gotowi na Inseka?
Nie, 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 nie,
Tepuje ktoś.
Lisandra.
nie, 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 nie. No useless i to giga.
Dobra. No i Worf.
Ale gierka na Tomeczka.
Lisandra 3-1, panowie.
Elo. No. O, Tomek 1-3.
Ej, Nie no, useless jest giga.
No kurna, no pół sekundy do W. Przepraszam.
On zgankował 3 razy na tym zaku i...
Nie, no bo on ma <laughs> przerąbany, no jak te liche ludzie.
Bo on jest z Iraku, to tam wiesz.
I rasiści.
<laughs>
Tomek to bierze topa w tej minucie.
Dziękuję.
To jak już powiem, ja mam wyjebane.
Nie no.
Tepuję tutaj, biorę inhibok.
Ej, dobra, jest 12.
Czy Drake za 20, a nasz dżungler awczy.
I to zrobił, ale jak będzie jawki, nie weźmiemy solo, oni teraz wezmą Barona, to będzie źle.
Tomuś.
Oni chcą chyba Barona robić. No bez Maćka nie
No oni
Mają obrażenia,
jesteśmy w stanie...
widzą, że kapoka nie ma, no.
myślisz?
Dzwoń do kapka.
No gdzie on jest, no?
A, pierdolę, on zintował, no nie no. To już mógł być koniec nawet tej gry.
No? Mógł.
Byśmy zabrali tego smoka.
Dobra, ja potrzebuję najszybciej 16.
No, z kapusiem byśmy zabrali, a on wziął 7 killi i go nie ma.
Dobra, są bezcenne. Jakbyśmy teraz jakiś znaleźli wbicie w nich? To no dawaj. To co on robi?
Aha.
To on jest... Wbijaj w nich tam Malphite R-ką.
Gdzie? Nie mogę, czekaj, nie mogę się ruszyć. Kurwa, dwóch rzuciłem, źle.
Tam jest... Ja Syndra, ja mam za mało HP, żeby tam coś zrobić teraz.
Dobra, wygraliśmy, ale kurwa...
Jest, już w końcu prawie przegraliśmy przez ciebie.
O, kapok, super.
Dobra, padłem. Chyba wygraliśmy grę.
Wygraliśmy.
Mhm.
Dobra, już to skończmy po prostu.
Z tego taka.
Pozdrawiam, kanał na YouTube, proszę.
O, Dark Boy na zadymkę leci, uważajcie! To jest jego chwila. Kończcie, kończcie szybko, kończcie, kończcie, kończcie.
Dobra, ja wyskoczę. Dobra, szukajcie włapania i 5 sekund. I wbijaj sennę R-ką. Powiem ci kiedy. Jeszcze nie?
Mnie zabiła Lissandra, nawet nie widziałem, że mnie bije.
Dobra, wbijaj w nami.
Skończcie po prostu.
Mami.
Możesz wbijać. Malphite, wbijaj kogoś R-ką. Wbijaj tam no.
Set, szybko skończcie to, bo set już.
Mi wbijaj.
Nie, Malphite. Dlaczego ty Malphite'em nie erkujesz?
Nie. Nie wiem, gdzie mam markować. Tu zerkuję.
Starek jest blisko. Ty, nie skończyliśmy. Ja, no. Ale gówno. Szukamy obojętnie czego, albo bota puszujemy, bo się miniony będą puszować do turret. A, bo to jest otwarte.
No.
Malphite wystarczy, trafiasz R-kę w senne.
Wiem.
Nie, nie Lissandrę.
Mamy list.
Tam senne rzucasz.
Mam senne, mam senne, mam senne.
Dobra.
O, są na mnie.
Ja biorę Lisandrę teraz.
Lissandra mnie zabiła.
Wiem.
Skończcie to już.
Mamy to już, nie? Ale...
Dajcie tripla. O kurwa, wy to no.
Nie, chłopaka.
Dobra.
Mam już.
Mordeczki. Ale chyba jedna z dłuższych, to?
Jedno z dłuższych.